Interwencyjnego kina. Byłem bohaterem bardzo enigmatycznym, takim e, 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 no, uwikłanym w, w sploty tego systemu komunistycznego i tak dalej. Takich bohaterów grałem w filmach Amator, Wodzirej, no, to były filmy moralnego niepokoju, to się tak nazywał ten ruch. I nagle w komedii, w komedii takiej, on mówi, nie, Kawalerowicz mówił do Machulskiego, nie, nie bierz go, bo on ci przegnie ten film w stronę społeczną, a to ma być wesoła komedia. A ja po tamtych filmach właśnie bardzo chciałem zagrać w komedii. Takiej czystej komedii, żeby odreagować może też tamte, tamte wszystkie role. Wiedziałem, że mam w sobie, że jestem aktorem komediowym. Wiedziałem, że mam te umiejętności. No i Machulski to do, jednak się uparł i, i w ostatniej chwili doskoczyłem do tej obsady. Już wszystko było zapięte, cała obsada zrobiona, ja w ostatniej chwili doskoczyłem do tej obsady.
Ja myślę, że to, to jest y, historia inaczej by wyglądała, dlatego że ktoś inny w tej roli na pewno nie przyniósłby temu filmowi taki sukces. Tylko chyba Państwo się zgadzają, że ten film bez Jerzego Stuhra to nie byłaby ta sama Seksmisja.
No dziękuję ci, Gosiu. No, ale... To mnie cieszy. To mnie cieszy. No wspaniały aktor, no aktor od Wajdy, no aktor od takich romantycznych ról, e, e, bardzo jakby subtelny. I, i często, często były kłopoty z Olgierdem, który nie chciał utracić w tym filmie wizerunku tego romantycznego bohatera, prawda? Tu mu reżyser mówi, słuchaj, wdepnij w wiadro i biegaj z wiadrem, no, a on tu e, e, romantyczne role i tak dalej, i tak dalej. I on się strasznie nie wiedział, jak zagrać w tym filmie, nie, nie miał na to metody. I, i, i Machulski, pamiętam, mu zawsze mówił, Olgierd, Olo, ty graj jak u Zanussiego, a pan Jurek już zrobi resztę tutaj. A ty graj poważnie, jakbyś grał w filmie Zanussiego, bo Olgierd grywał w filmach Zanussiego właśnie.
No i naukowcem był.
Tak, naukowców, tu ten i tak dalej. Ale ja, ja na przykład się dobrze z nim czułem, bo ja wiedziałem, znając go od chłopca właściwie, o, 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 że jest też bardzo dowcipnym człowiekiem, bo komedię to jednak muszą robić ludzie dowcipni. Znaczy, którzy mają tam jakieś podstawowe poczucie humoru, żeby to zrozumieć, żeby zabawić się w ten idiotyzm, no.
A ja spotkałam komediowych aktorów wielkich smutasów.
Ty jesteś chyba wyjątkowy.
Nie. U nas się mówi w teatrze, to w teatrze to się mówi, że najsmutniej jest w garderobie komika. Tak, bo to jest taki wysiłek, taki trud ym, rozśmieszenia kogoś, że potem samemu już może nie masz ochoty z tego się śmiać. Y, to wymaga no, jakichś szczególnych umiejętności, przede wszystkim poczucia rytmu, poczucia rytmu w sobie.
I to, że się oczekuje od ciebie, że masz ośmieszać.
No, dwie osoby opowiadają ten sam dowcip i jedna, jak jedna opowiada, wszyscy się śmieją, ale jak druga opowiada, nikt się nie śmieje. No, na czym to polega? No, że ta pierwsza opowiedziała to w jakimś innym rytmie, że to stało się śmieszne, prawda? Więc to nie jest łatwa sztuka, okazuje się. Wczoraj rozpoczął się Festiwal Filmów Polskich i uczestniczyłem w otwarciu tutaj w Sydney i organizator festiwalu, pan Tadeusz Matkowski, powiedział, że chciałby, powiedział to na głos, oficjalnie, przy całej publiczności, że chciałby zrobić przegląd moich filmów. Bardzo mi to o, o, zaimponowało i byłem szczęśliwy, że będę mógł zorganizować dla Państwa taki przegląd filmów, które dla mnie były ważne jako aktora i jako reżysera. I nie są to tylko filmy polskie, bo również udzielam się i grałem w różnych produkcjach europejskich, czasem bardzo ważnych, jak film włoski na przykład z zeszłego roku, Habemus Papam, w reżyserii wybitnego reżysera włoskiego Nanni Morettiego. O, gdyby się taki przegląd udało zrobić i pokazać wam moje prace od tych wczesnych jako aktora, a już no, bawię ludzi od siedemdziesiątego piątego roku, no więc to już jest ponad trzydzieści lat, bardzo długo, to by mi było bardzo miło. W ogóle z panem Tadeuszem Matkowskim jakąś taką serdeczną więź nawiązałem, bo on zaprosił mnie tu do Sydney i do Melbourne w chwilach w życiu moim bardzo trudnym w zeszłym roku. Bardzo ciężko zachorowałem i myślałem, że już żadna podróż mnie nie czeka, a może czeka mnie tylko ta jedna, ostatnia. A on miał we mnie wiarę, on miał, pokładał we mnie ogromną wiarę i mówił, na pewno, panie Jerzy, zobaczymy się w październiku dwa tysiące dwunastego roku. I miał rację, jestem tutaj i, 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 to, i to jego to zaproszenie było dla mnie jakimś ogromnym wyzwaniem i dodało mi sił. Jak to czasem ważne jest, żeby komuś Kogoś uwierzyć w chwilach trudnych i jak ten ktoś to przyjmie, to, to ma szansę jakby zrealizowania swojego celu. Bardzo za to panu Tadeuszowi jestem wdzięczny.